Jesteśmy w tej chwili na takim obozie paralotniowym we Włoszech, w okolicach Ancony nad wybrzeżem Adriatyku i mamy taką możliwość wraz z wami, drodzy widzowie, by zobaczyć, jak trenuje mistrz świata. Więc zacznijmy od tego, że on ma rękę na temblaku mocno zabandażowaną. Lewa ręka, jak będzie podlatywał, to zwróćcie uwagę. Ale to był wypadek kulinarny. No, skrobał rybę, czy tam coś takiego robił w kuchni. Ale nie przeszkadza mu to w treningach. I zobaczcie, bardzo blisko ziemi podlatuje do tych piłek i bierze taką piłkę między nogi. Teraz wziął najmniejszą żółtą. I jego zadaniem jest przeniesienie tej piłki do tego kosza, który jest tutaj na środku ustawiony pomiędzy tymi krzesełkami. I widzieliście, niemalże się udało. To jest oczywiście bardzo trudne. On musi w głowie cały czas kalkulować wiatr, który w tej chwili jest zmienny, dlatego że jest termika też i jest ruch na lotnisku. To też musi uwzględnić. Piłki mają różną wielkość. Ta akurat była najmniejsza, taka żółta, mam nadzieję, że to było widać. I teraz podlot do tego kosza. Kosz się troszeczkę przechylił. Musi dokładnie sobie wyliczyć w głowie, jak to podejście zrobić. Oczywiście cały czas bierze pod uwagę wiatr, który, jak powiedziałem, się zmienia. Tutaj za moimi plecami jest taki rękaw lotniczy, który pokazuje cały czas ten wiatr. Pozdrawiamy, drodzy widzowie. Trzymajcie się.